Pewnie już piszecie w komentarzach, Daliggowski, czemu ten filmik dopiero teraz robisz, jak to jest już tak naprawdę stare newsy. Jak to nagrywam, to to są newsy sprzed 4 dni, okej? To nie są stare newsy. Ja robię ten filmik, bo jeszcze nie wiedziałem, żeby ktoś nagrał ten filmik w polskim community przynajmniej. Jeśli jakimś cudem nie wiecie, to Team Fortress 2 przebił swój rekord graczy 25 czerwca. Team Fortress 2 w tamten dzień miał 150 tysięcy graczy. Ponad, lekko ponad. To jest ogromna liczba. Naprawdę, zobaczcie. GTA 5 miał w ciągu ostatnich 30 dni miał 5000 więcej tylko. GTA 5. GTA 5! Ja wiem, że GTA 5 to też jest dość stara gra, tak samo jak Team Fortress 2, ale GTA 5! Team Fortress 2 prawie przegonił GTA 5. Więc jak wejdziemy sobie tutaj na Steam Chartsy, to tutaj widać wszystko dokładnie. Tutaj, o. O, 25 czerwca w piątek, jakiś pies szczeka, zaraz. 25 czerwca w piątek o godzinie 22 Team Fortress 2 przebił swój rekord graczy. I ludzie mówią, że ta gra jest martwa. Ja nie wiem skąd, ja nie wiem, czy ci ludzie mają coś nie tak z głową, czy coś, ale jakim cudem Team Fortress 2 jest martwy? Zobaczcie na ilość graczy. Nawet w maju tego roku było 120... <laughs> 2020, 130, 101, 146 tysięcy. Jakim cudem ta gra jest martwa dla niektórych osób, to ja nie mam pojęcia. Ja rozumiem osoby, które mówią, że ta gra jest martwa pod względem aktualizacji i nowych rzeczy, z tym się zgodzę, ale ta gra nie jest martwa pod względem ilości graczy. A niektórzy tak mówią. Ja tego nie rozumiem za bardzo, więc ja ten filmik robię właśnie, żeby powiadomić te osoby, które jakimś cudem o tym nie usłyszeli. Ja nie wiem, jeśli nie usłyszałeś o tym, to żyjesz pod kamieniem, naprawdę. Ale jeśli jakimś cudem nie usłyszałeś, to masz. Teraz już wiesz, nie ma za co. Podziękuj mi subskrypcją. <laughs> Okej. Czemu jestem taki cringe? Nie wiem. Kiedy tak ostatnio, znaczy ostatnio, kiedy było najmniej graczy? Chyba tutaj, 2019 maj, 54 tysiące. Nawet to nie jest dead, nawet to nie można uznać za martwą grę. Wiecie, co to jest martwa gra w ogóle? Teraz taka informacja do tych osób, co mówią, że Team Fortress 2 jest martwy. Po pierwsze, nie wiecie, co to jest martwa gra. Po drugie, Team Fortress 2 nie jest martwy. <laughs> Martwa gra to jest taka, która nie ma już graczy, nikt to nie gra, nikt się nie interesuje tą grą, a youtuberzy na YouTubie wstawiają filmy, które śmieją się z tej gry. To jest martwa gra tak naprawdę. Team Fortress 2 jest wszystkim, ale nie martwą grą, więc jeśli znajdziecie jakąś osobę, która mówi wam, że Team Fortress 2 to jest martwa gra, nikt to nie gra, to pokażcie im to. Ilość graczy w ostatnich 30 dniach. W sumie według logiki tych osób, co mówią, że TF2 jest martwy, to GTA 5 też jest martwy, bo GTA 5 miał tylko 5000 więcej graczy niż Team Fortress. Więc GTA 5 jest martwy?
Nie rozumiem za bardzo. Ja teraz się trochę triggeruję na te osoby, bo ja serio nie lubię takich osób, co mówią, że jakaś gra jest martwa, a ta gra nie jest martwa. Osoby, co tak mówią, to albo po prostu hejtują na grę, żeby hejtować, bo nie wiem, dostali bana za cheaty, albo po prostu grają w Fortnite'a, nie mam pojęcia. Więc no, dzięki za kliknięcie w ten filmik i dzięki za wysłuchanie moich wypocin. Dołącz do mojego Discorda, link w opisie.